Cześć, witam Was w kolejnym odcinku pięć minut o. Dzisiaj chciałbym Wam przybliżyć kwestię przechowywania przyponów. Zacznę od pierwszej i najdroższej, yy, najdroższej opcji. Są to pudełka drewniane, w których mamy te przypony przechowywane. One są cały czas w swojej pełnej długości. Są, nie ma, nie, nie są nigdzie zawijane, tylko taka, jaka, jaka jest długość przyponu, taka ląduje właśnie w tym, w tym pudełku. Plusem tych pudełek jest to, że te przypony zawsze mamy rozciągnięte, one nam się nigdzie nie skręcają. Też takie pudełka są bardzo trwałe, bardzo ciężko jest je jakkolwiek uszkodzić. Ja swoje pudełka używam już naprawdę bardzo, bardzo długi czas i, i nie udało mi się z nimi nic zrobić, także są naprawdę, nazwałbym to pancerne. Na pewno minusem takich pudełek jest ich cena, no bo są one, są one drogie, bo, bo jest to opcja, opcja na pewno z tych wszystkich tutaj, które mam przy sobie, najdroższa. Yy, też na pewno długość transportowa. No ja mam tutaj przypony, na przypony siedemdziesiąt centymetrowe, istnieją też takie na metrowe, no ale to jest też duży gabaryt. Alternatywą dla pudełek takich drewnianych w, w długich, długich wersjach są takie krążki. Mamy pudełeczko, w którym znajduje się dziesięć krążków. Na każdym krążku mamy ładny opis, możemy sobie ładnie opisać, jaki, jaki jest haczyk, jaka średnica żyłki, jaki rozmiar haczyka i, i jaka, jaka długość takiego przyponu. Na pewno duży plus, tak jak ja używam najczęściej do przyponów na rzekę, gdzie używa się przyponów metrowych, czasami nawet i półtora metrowych. Na pewno ułatwia to, to przechowywanie tego, bo nie wyobrażam sobie mieć jakiegokolwiek innego pudełka, na którym miałbym półtora metrowy przypon. No, z drewnianym pudełkiem półtora metrowym na pewno nie chciałbym się poruszać. A tutaj na tych krążkach bardzo szybko się to od, taki przypon odwija. Mamy też w zestawie tutaj taką igiełkę, którą sobie zahaczamy, najczęściej oczko, i po prostu odwijamy sobie ten przypon następny, który jest, za, zapinamy w tą, w tą igiełkę. No i możemy takich przyponów sobie przechowywać. Jest to na pewno bardzo kompaktowe, małe. Na pewno takich pudełek nie polecam do przyponów do metody, bo przypony do metody są przeważnie krótkie i na takich yy, krążkach bardzo ciężko się je przechowuje. Rozwiązanie droższe, czyli pudełko znowu drewniane. Możemy sobie zajrzeć, mamy wszystko jak na tacy podane, opisane, ładny yy, haczyk, jaka, jaka grubość żyłki. Pudełko też nie jest wielkiej, wielkich gabarytów, na pewno jest bardzo pojemne, bo ciężko znaleźć pudełka, które zmieszczą więcej przyponów niż takie właśnie drewniane. No ale tutaj znowu wracamy do kwestii ceny. No ale wiadomo, jak się chce mieć coś takiego uniwersalnego i porządnego, no to niestety będzie to kosztowało.
Jeśli nie takie pudełko drewniane, to do przechowywania przyponów do metody, jak i przyponów do bata czy odległościówki polecam Wam portfele takie najbardziej klasyczne. Mamy tutaj na różne odległości, mamy dziesięć, piętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia cztery, trzydzieści, trzydzieści pięć, czterdzieści centymetrów. Takie, taki portfel występuje również w wersji krótszej, gdzie mamy bodajże do dwudziestu centymetrów albo do dwudziestu pięciu. I tutaj śmiało możemy sobie też ładnie zaczepić przypon, nawet, nawet kilka, wbijamy w piankę, mamy tą uniwersalność, że możemy nawet na, na takim jednym, nazwijmy, pasku zmieścić naprawdę masę, masę przyponów. Także do przechowywania przyponów od metody do przyponów spławikowych śmiało mogę polecić takie, takie oto właśnie piórniki. Sposób, w jaki przechowujemy przypony, jest, jest on właśnie taki, żeby na żyłkach nie powstawały żadne odkształcenia. Jeśli byśmy mieli długie przypony, powiedzmy metrowe, które byśmy zawijali na kawałku deski z dwoma gwoździami, byśmy je sobie tak po, pozawijali, to na tych żyłkach powiedzmy powstawałyby odkształcenia. Na każdym, przy każdym przejściu przez taki gwoździk występuje na żyłce zagniecenie, które po pierwsze osłabia nam żyłkę, jak taki przypon będzie dłużej leżał. Taki przypon założony na zestaw też nienaturalnie zachowuje się na pewno w wodzie. Dlatego właśnie najlepiej jest stosować te przypony właśnie albo na tych krążkach, albo w portfelach, gdzie one są cały czas napięte, gdzie ta żyłka nie ma, nie przechodzi przez żadne zagniecenia, przez żadne y, ostre krawędzie, które nam tą żyłkę uszkadzają i, i, i zniekształcają. Mówię, no taka, taki przypon pogięty, założony na, na, na wędkę na pewno jest nienaturalny i na pewno ryba będzie na taki, taki przypon bardziej ostrożna. Jak używamy na przypony z takich krążków, one są mimo długiej długości, te średnice tych krążków są na tyle duże, że nie powstają nam żadne, żadne zagniecenia ani, ani odkształcenia. Taki przypon wystarczy odwinąć z krążka, najlepiej przejechać sobie go, go palcem, wtedy, wtedy żyłka nam się ładnie rozprostowuje. Także to by było na, na tyle w tym filmie. Myślę, że przybliżyłem Wam kilka możliwości yy, przechowywania przyponów. Możecie śmiało dać w komentarzu znać, jak Wy przechowujecie swoje, swoje przypony. Zachęcam Was do lajkowania, subskrybowania. Jeśli macie jakieś pytania, śmiało piszcie w komentarzach. Na pewno, na pewno będziemy, jeśli będziemy potrafili, to na nie odpowie-, odpowiemy. I do zobaczenia w kolejnych filmach.